Witajcie w kolejnym materiale, a dziś coś, czego dawno nie było na moim kanale, czyli recenzja zestawu. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Zestaw, jaki dziś zrecenzuję, będzie to set o numerze katalogowym siedem pięć trzy dwa cztery, a konkretnie chodzi tu o atak mrocznych szturmowców. Konstrukcja nawiązuje do jednej z finałowych scen z drugiego sezonu serialu The Mandalorian, w której Luke Skywalker przybywa na pokład statku Moffa Gideona. Co do specyfikacji, zestaw ma wymiary osiemnaście na dziewięć centymetrów, składa się z stu sześćdziesięciu sześciu elementów, jego cena katalogowa to sto trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Główną, jak i zarazem najważniejszą budowlą zestawu jest fragment korytarza krążownika Moffa Gideona. Moim zdaniem wykonany jest bardzo ciekawie. Ilość wykorzystanych szarych i jasnoszarych elementów jest zachwycająca. Wiele z nich, na przykład płytki i tile, mogą posłużyć nam do naszych własnych konstrukcji. Również dobrze wyglądają ściany zbudowane z takich nieco większych klocków, jednak minusem może być ilość użytych naklejek, bo jednak jest ich całkiem sporo, zarówno na ścianach, jak i przy windzie. W zestawie znajdziemy sporo funkcji bawialnych. Pierwszą z nich jest obrotowa winda, dzięki której możemy odwzorować scenę, w której Luke rozpoczyna walkę z Dark Trooperami. Kolejne dwie funkcje związane są z pojedynkowaniem figurek. Przy pomocy dwóch ruchomych elementów możemy w dynamiczny sposób nimi poruszać, dzięki czemu możemy stworzyć imitację walki. W zestawie znajdziemy cztery minifigurki, trzech Dark Trooperów oraz Luke'a Skywalkera. Figurka Mrocznego Szturmowca jest moim zdaniem jedną z najlepiej wykonanych w ostatnim czasie. Posiada ona wiele świetnych nadruków, jak i same elementy zbroi i hełmu też wyglądają niczego sobie. W zestawie otrzymujemy w sumie trzech takich samych mrocznych szturmowców. Ale oprócz nich w pudełku znajdziemy Luke'a Skywalkera. Jego nadruki są bardzo podobne do tych z Powrotu Jedi. I co tu dużo mówić, prezentuje się po prostu świetnie. Dodatkowo otrzymuje jeszcze pelerynę wraz z kapturem oraz miecz świetlny. Niestety nie uświadczymy włosów dla minifigurki. Podsumowując, zestaw ten jest jeden z lepszych, jakie wyszły w tym roku. Szczególnie warto go zakupić ze względu na świetne minifigurki, jak i sama budowla jest całkiem poprawna. Dajcie znać, czy macie go w swojej kolekcji, a ja już się z wami żegnam. Siema.